Guten Tag, moi dobrzy przyjaciele. Ja jestem Moskit i chciałem was przywitać w najgorszej grze, w jaką będę prawdopodobnie dotychczas grał i streamował i prawdopodobnie nagrywał na tubie. Oto, moi drodzy, Dark Souls, pierwsza część w wersji pecetowej z aktualizacjami i modami upgrade'ującymi i poprawiającymi działanie gry. I od razu na wstępie tylko zaznaczę, zanim na dobre zaczniemy, że byłbym bardzo rad za jakieś dobre rady ludzi z czatu. Będę starał się, żeby te odcinki były tam w miarę jako tako pocięte i w miarę sensownie zrobione i wrzucone na tubie, bo będę je za każdym razem osobno nagrywał, wciskał nagrywanie w programie O B S do streamowania, w którym właśnie ładnie można tego typu rzeczy przygotować. I jak mówiłem, nie pogardzę dobrą radą i nie umiem ogólnie w to grać. Znaczy coś tam ogarniam, początek gry ogarniam, im dalej w las, tym będzie, no cóż, tym będzie ciekawiej. Okej, no to zaczynamy właściwe granie. Nowa gra, nic tutaj nie będziemy ruszać, będę grał na padzie od Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Dam sobie troszeczkę większą jakość niż jest to domyślnie, ponieważ po pierwsze gra jest dość ciemna, po drugie jest dzisiaj, dzisiaj dość mocno daje słońce, więc będzie mi troszeczkę mocno dawało po ekranie i będę mało widział. A po trzecie, no cóż, jak się streamuje, to obraz jest troszeczkę ciemniejszy niż powinien być, więc im jaśniej, tym w sumie lepiej. Hmm. Dobra rada, nie umieraj. <laughs> Nie, w tej grze to jest raczej awykonalne, wydaje mi się. Po co jest w ogóle dołącz do rankingu? Hmm. Podejrzewam, że to jest chyba raczej dla takich masakratorów, którzy wiedzą mniej więcej, co w grze robią, podejrzewam. Okej. Jak sami widzicie, nagrywamy to w Full H D, nie w dwa K, bo nie chcę kombinować z wyższą rozdzielczością niż Full H D. I ja właśnie, taka jedna mała uwaga. W prawym górnym rogu macie w tym momencie takie, taki okrąg, który symbolizuje liczbę zero, cyfrę zero. I on będzie się zwiększał, ten okrąg, raczej będzie w sumie zmieniała się cyfra, liczba, na ilość śmierci, którą zginę. I dlatego proszę ludzi na streamie, żeby przypominali mi o aktualizowaniu licznika śmierci. Zobaczymy, ile śmierci zajmuje takiemu totalnemu nubowi jak ja przejście Dark Souls. To może być ciekawe. No i okej, stwórz postać. Moskiter.
Płeć, facet. Nie jesteśmy, nie będziemy płakać jak baba. Klasa. I to jest właśnie największy pierwszy, yy, pierwsza rozkmina. Kim zacząć? Ja bym sobie zaczął chyba od, tak od zera. Wydaje mi się. Bo ogólnie z tego, co kiedyś zdążyłem pograć, to no cóż, klasy... Yy, klasa wojownik, czy w ogóle rycerz to jest strasznie ciężko opancerzony i strasznie powoli się porusza i to nie jest zbyt dobre. A ja jestem ogólnie osobą, która lubi walić z pały. Jak to się wcześniej zaśmiałem, to będzie Dark Souls pałą, pałą i mieczem, czy mieczem i pałą. Albo bardzo inaczej, śmiercią i pałą. W sumie tak bardziej to by pasowało. Dar. I to jest teraz największa rozkmina. Z tego co wiem, z tego co mi się wydaje, chyba najbardziej, najlepszym takim tutaj featurem jest wybranie głównego klucza. Tak mi się wydaje, że chyba klucz, główny klucz to jest dobry pomysł. No, tak, lubimy pałować. Tak, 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 tak. Bo ogólnie nie ogarniam. Lornetka? No to dobre. Dobra, wezmę główny klucz. Pozwala dostać się nam do e, niedostępnych normalnie lokacji, do których trzeba się troszeczkę postarać, żeby dostać. No i teraz e, budowa. Tylko to chyba budowa, z tego co mi się wydaje, w ogóle nie świadczy o tym, e, o naszych statystykach. Przynajmniej tak mi się wydaje. Weźmiemy jakiegoś masywnego torsa. O, to jest paker! Wszystkim kobietom będzie mokro w gaciach na jego widok. Twarz. O. Jakąś taką miłą twarzyczkę. <laughs> Tak, zdecydowanie. Zdecydowanie, tak. Nie, nie, nie ma bata. Nie ma bata. <laughs> Jakąś miłą fryzurkę mu dobierzemy, a la Songo. Powiedzmy, Goku. Eee, i włoski. Szare włoski. O! Tak, to jest przystojniak. Wszystkie laski będą kwiczeć na jego widok i chować portfele. <laughs> Tak, chcę zagrać tą postacią. Teraz kliknę OK, podejrzewam, że odpali się intro, więc ja się w tym momencie wyciszam.
In the age of ancients, the world was unformed, shrouded by fog. A land of grey crags, arch trees, and everlasting dragons.
But then there was fire. And with fire came disparity. Heat and cold, life and death, and of course, light and dark. Then from the dark they came and found the souls of lords within the flame. Nito, the first of the dead, the witch of Izalith and her daughters of chaos. Gwyn, the lord of sunlight, and his faithful knights, and the furtive pygmy, so easily forgotten. With the strength of lords, they challenged the dragons. Gwyn's mighty bolts peeled apart their stone scales. The witches weaved great firestorms. Nito unleashed a miasma of death and disease. And Seath the Scaleless betrayed his own, and the dragons were no more. Thus began the Age of Fire. But soon the flames will fade, and only dark will remain. Even now there are only embers, and man sees not light, but only endless nights. And amongst the living are seen carriers of the accursed dark side.
Czyżby było po intro? Dość długie, niezbyt intrygujące, ale dość efektowne. Mi się podobało.
Yes, indeed. The dark sign brands the undead.
Tej pani też.
And in this land, the undead are corralled and led to the north, where they are locked away to await the end of the world.
Tak, bo jakby ktoś nie wiedział,
This is your fate.
w grze nie jesteśmy człowiekiem, krasnoludem, elfem, kimkolwiek takim. To jesteśmy po prostu osobą umarłą, nieumarłą. Czyli tak naprawdę nie żyjemy w dużej mierze. I możemy odzyskiwać człowieczeństwo za pomocą specjalnych, specjalnych itemów. Oto nasza piękna postać. A ten pan nam pomógł. W sumie to nie wiem, czemu nam pomógł. Jestem martwym człowiekiem, tak. No i w sumie jakby ktoś mówi tutaj takie rzeczy dość oczywiste dla osób, które nigdy nie grały, nie widziały Dark Souls na oczy. No jesteśmy ciemni. Goli, niekoniecznie weseli. Mm, z niecałym mieczem. I dostaliśmy klucz do celi z, z góry. No dobra, wydostajmy się z więzienia. To jest prolog, bądź jak to woli tutorial, samouczek. Tu raczej nic tam zbytnio złego stać się nie mogło, choć już sam tutorial w pewnym momencie potrafi być o wiele trudniejszy, aniżeli normalne dalsze części innych gier. Zar- czemu to zaraz się przekonacie? Podejrzewam, że już wkrótce. Tak, afroamerykańskie <laughs> zwłoki. Ej, bez takich mi tutaj, bez takich. No i gra jest ciemna, jak sami widzicie. Gra jest naprawdę bardzo ciemna. Trochę wkurzające. No ale co poradzić. Teraz ci goście nas normalnie nie atakują, ale ja sobie ich atakuję, ponieważ dostajemy w ten sposób duszę. Czyli tutaj tutejszy, ichniejszy system doświadczenia, który działa na tej zasadzie, że jeżeli zginiemy, to tracimy wszystkie dusze, które zebraliśmy do tej pory z poległych wrogów. I to nie jest miłe. To naprawdę nie jest miłe. Tu mamy ognisko, przy którym możemy odpocząć. W przyszłości także możemy wydać duszę na, na inne skille i tym podobne rzeczy. No i tu się teraz zaczyna zabawna część tej gry. Dlaczego oni są czerwoni, a ty jesteś czarny? Dobre pytanie. Tu się teraz zaczyna zabawna część gry.
O, właśnie dlatego! To jest boss, którego teraz nie mamy żadnych szans, żeby ubić. Że na pewno nie przy moim poziomie skilla. Trzeba właśnie tutaj uciec, żeby no, nie skończyć marnie. Żeby nie umrzeć marnie. Okej, kolejne ognisko. Co nam nie jest specjalnie potrzebne, ponieważ i tak nic tam się nie stało złego. Jak mówiłem, no ja początek mam trochę ogarnięty. Dalszą część gry już trochę gorzej. Uuuu. Tarcza z desek, to nam się przyda. Uzbrojmy się w tarczę. Okej. Coś tu jest ciekawego? Nie ma. Dobra, idziemy. Tego pana łucznika trzeba załatwić. Chodź tu. Chodź tu, łuczniku wredny. Chodź tu! A! W plery go. A jak? Czemu tak mało do obrażeń dostaję? O, pałkę znaleźliśmy. Pałka jest lepsza? E, pałka jest lepsza od... I to sporo lepsza od tego miecza bez rękojeści. O, i to ja rozumiem. I to ja, kurdeczkę, rozumiem. Ja wiem, że trochę nie przesadziłem, że rozpocząłem e, zabawę od postaci, która jest praktycznie bez niczego, ale w sumie to i tak w dalszej rozgrywce dużo się nie zmienia, bo po prostu mamy, zaczynamy po prostu z tak jakby czystą postacią. A, tu poleciał, poleciała beczka na nas od tego pana z góry. Siema. O Boże, ta pałka jest wolna. No i warto robić backstaby, czyli zachodzić przeciwników od tyłu i wbijać pałę, czy miecz, czy kosę w plery. To jest najlepszy patent. No to jest ta kula, która na nas zleciała, przebiła się przez ścianę i odblokowała tego pana, któremu nie wiadomo, co się stało. Posłuchajmy, co ma ciekawego do powiedzenia.
Oh, you. You're no hollow, hmm? Thank goodness. I'm done for, I'm afraid. I'll die soon, then lose my sanity. I wish to ask something of you. You and I, we're both undead. Hear me out, will you?
Jasne, posłuchajmy tego pana.
Regrettably, I have failed in my mission, but perhaps you can keep the torch lit. There is an old saying in my family. Thou who art undead art chosen, and thine exodus from the undead asylum maketh pilgrimage to the land of ancient lords. When thou ringeth the bell of awakening, the fate of the undead thou shalt know. Well, now you know. And I can die with hope in my heart. Oh, one more thing. Here, take this. An Estus flask, an undead favorite.
Hmm, butelka Estusa.
Oh, and this.
Czyli tak, tak jakby healing potion. Cześć Arti. No i przy okazji dostaliśmy kluczyk.
Now I must bid farewell. I would hate to harm you after death. So go now, and thank you.
Czyli naszym zdaniem jest zadudnienie w dzwony przeznaczenia, czy jakoś tak to się nazywało. No dobrze, tu na dole mamy przejście. Tu na dole mamy przejście do tego holu dużego, ale niespecjalnie chcę tu teraz iść. Hmm. Odpocznijmy sobie przy ognisku. Okej. I teraz tak, taki mały, że tak to ujmę, beton. Za każdym razem, gdy odpoczywamy przy ognisku, dostajemy z powrotem butelki Estusa, które są nieskończone, o ile tylko oczywiście je odnawiamy. Jednakże patent jest taki, że też odnawiają się potwory. Jak sobie widzicie, tego potwora wcześniej załatwiliśmy, tego pana. O, znowu... Boże, oberwałem. On nadal tu jest. Chyba go zabiłem, tak. dwadzieścia doświadczenia, dwadzieścia dusz. Nie Estusa, tylko Eustachego, <laughs> tak, butelka Eustachego. Tak, no możemy też trzymać broń oburącz, ale na razie tym nie przepadam, mam troszeczkę inny sposób walki. No jestem raczej, jak mówię, osobą, która wali z pały, a potem dopiero się zastanawia i zadaje pytania. Najpierw spało, najpierw spałować, potem dopiero zadawać pytania. Ale ta pała jest wolna. Okej, chodź tu. No i na ogólnie na padzie gra się w to idealnie. Nie rozumiem, jak można w to grać. Niektórzy ponoć grają w to na, na klawiaturze, ale tego kompletnie, prawdę powiedziawszy, nie rozumiem. Jak to w ogóle, jak można być takim masochistą? Tak on tu jest i ginie dla mnie. To jest pierwszy, powiedzmy, że poważny przeciwnik, którego można bardzo łatwo zajść od tyłu. O ile tylko opuści gardę. O właśnie. Tak jak teraz i tego pana już nie ma. I tu mamy drzwi, które ja nie wiem jak otworzyć. Podejrzewam, że może jak kiedyś wraca się do tej lokacji, to się je jakoś otwiera, bo aktualnie nie mam zielonego pojęcia, jak te drzwiczki otworzyć. No i tu teraz przechodzimy przez mgłę i mamy walkę z bossem, którego wcześniej musieliśmy ominąć. Dzień dobry. Najpierw go z góry. Boże, że jak? Nie, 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 nie trafiłem go. Czemu go nie trafiłem? Czemu moja postać go nie trafiła? O Boże. So much fail. To będzie wesoło ogólnie, żeby go teraz pokonać. A! Idź pan stąd. A, uciekaj! Uciekaj! On nie jest ogólnie trudny, ten boss, chociaż jak ktoś wcześniej to nie grał, to może myśleć, że nie jest kurde trudny i go nie pokona, ale na niego są patenty. Po prostu uważać na jego ciosy, no i dobrze go zaatakować wtedy z góry, czego co mi się nie wiem czemu nie udało. A, no właśnie, trzeba patrzeć, jak on atakuje.
Uuu, było blisko. Odnawiamy staminę, bo mamy też... A, pudło, koleś. Pudło! Gimbo. O, podleciał sobie. Nie ma tak dobrze. Dwa ciosy i odwrót. A! Kurde, jak mi przywalił. Skubaniec. Chyba Estusia trzeba wypić. Okej, Estuś wy-, wypity. On mi kurde walnął. Nie! To miał być banał! To miał być tak zwany banał! No nie, licznik śmierci do góry jeden. To miał być banał. Jak ja mogłem to przegrać? Jak? Jak ja mogłem to przegrać? Ja nie rozumiem tego. Pierwsza śmierć. Nie! To miał być tak zwany banał. Ta pała jest za wolna. Ach. Głównym problemem teraz było to, że nie wiem czemu nie, moja postać nie trafiła tego grubasa z powietrza. Jakby trafiła go z powietrza, nie byłoby takiego problemu. Przynajmniej mogę wam wytłumaczyć teraz jeszcze, zanim zakończymy odcinek i prolog. Mogę wam mniej więcej wytłumaczyć, na jakiej zasadzie tutaj działa tracenie tych dusz, ponieważ gdy zginiemy, tracimy duszę, ale możemy je odzyskać. Ale tylko przed ich odzyskaniem znowu nie zginiemy, bo jeżeli znowu zginiemy, to już tych dusz nie odzyskamy. Już one przepadają na zawsze. Nie, nie, jeszcze wszystkie dusze nie poszły się kochać, bo jeszcze tutaj są te dusze. No nie wiem, czy moja postać nie ciachnęła go. No teraz to już musi ciachnąć. No pulwo, ty niedobra, czemu ty w niego nie trafiasz? Gdzie te nasze dusze? No... Czemu? Czemu w niego nie trafił? O, chyba nie trafił. O! Trafił, a mógł zabić. O Boże. Ała! To boli! To boli!
O, Moskit, ty gimbo. Grałeś to dzisiaj i zabiłeś go bez najmniejszego problemu, a teraz masz problem? <laughs> Pała jest do dupy. Nie podoba mi się. Strasznie mi ta pałka się... Przydałby się jakiś miecz. Właśnie atak z doskoku, właśnie tak myślę. Że to byłaby dobra taktyka. Boże, czemu... Aaaa. No bo to przynajmniej też minimalnie przyfarmimy. Bo farmienie to jest jednak dość podstawową techniką zdobywania doświadczenia. Zawsze jest troszeczkę więcej dusz. Klątwa streamera, dokładnie. Ja myślę, że pała jest do dupy. <laughs> Tak. O Boże. Dzień dobry. Jest! Trafiłem! Skurczybyka. A! Boże. Not good, not good. Ziom, uciekaj! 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 Dobra. Teraz to już będzie pikuś. Uuu, było blisko. Boże, nie, nie trafiłem. Uuu, było blisko. No chodź, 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 chodź. Nie w ten sposób. Boże, idzie. Uciekaj, Estusia się napij. Dobra. Jeszcze z trzy ciosy i po nim. Ohohoho, się lubi swoją pałą bawić. Jezu, jak to on jeszcze żyje? Dobra, ostatni cios.
Giń, maszkaro! Aaaa! A to miała być tak zwana ta e, formalność, zabicie go. Cholera jedna. Nie wiem, czy słyszycie, ale na dole coś chodzi. Nie będę robić spoilera, ale tam na dole coś jest. Oczywiście, że gram na padzie. Takim masochistą trzeba być, żeby grać w to na, na klawiaturze. Taka wielka dupa i pałą trafić nie <laughs> może. Ta. Ach, tak. Coś tu jeszcze jest? Jakiś secret albo coś ten deseń, żeby coś sobie znaleźć? Chyba nie ma. No dobra, moi drodzy. To był pierwszy odcinek z Dark Souls. Kończymy w tym momencie prolog i przechodzimy do gry, można by rzec, właściwej, więc nie zapomnijcie odwiedzać mój kanał na tubie i wpadać na streamy. Do zobaczyska.